Prasowej. Do Państwa dyspozycji jest trener Piasta, Max, pan Max Molder. Na początek bardzo proszę o komentarz. I will ask for a comment.
Uh, even game, close game. Um, we uh, talked about a few things that would be most important against against uh, a team like uh, Cracovia and their strengths. We handled uh, some of it quite good. Uh, the build-up uh, okay. Uh, in some moments, we also used uh, a little bit, uh, a little bit longer, longer balls from there, and there we were really good in second balls. So this was uh, one thing to handle. Uh, the second thing uh, to handle was their counter-attacking uh, with their with their striker. I think we handled that superbly, uh, really good. Uh, Chaiwo and, and uh, Drapa did a really good job there, so they could not uh, counter on us more or less. Uh, and then uh, the last part, of course, trying to taking steps in, in our game in the last third with the ball.
<clears throat> Myślę, że to był równy mecz, bliski mecz pomiędzy tymi zespołami. Rozmawialiśmy przed meczem, na co musimy uważać. Rozmawialiśmy o tym, że bardzo ważne będzie to budowanie ataku w przypadku Cracovii i myślę, że tutaj wypadliśmy nieźle. Przy dłuższych piłkach też całkiem nieźle radziliśmy sobie ze zbieraniem tych piłek. No i drugą sprawą były kontrataki. Tutaj dobrą pracę wykonał Kuba Czerwiński razem z Igorem Drapińskim, którzy podwajali napastnika i nie dawali, nie dawali sobie przejść przez, przez obronę. No i ostatnia rzecz to, to, to budowanie ataku w tej ostatniej tercji, gdzie... Właśnie.
And uh, yeah, honestly, I don't think we, we uh, took some uh, positive steps, not negative either. I think we uh, more or less were on the in the same uh, quality as we had uh, during these games. Uh, a game without the biggest chances. Uh, of course, you there are chances to score, and uh, <laughs> somehow this is what we are waiting for. I think it's clear. Like it's quite uh, frustrating for, for the players uh, most, and of course for us as well, fighting every day to, uh, to try to get our, right now is the first goal and the three points, so uh, quite frustrating.
Myślę, że nie zrobiliśmy zbyt dużego pozytywnego postępu, ale też niezbytnio nie cofnęliśmy się. Myślę, że jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy gdzieś przy, przed meczem z Cracovią. Te same problemy, czyli ta, ta jakość, o którą walczymy, no i myślę, że widać to już też u zawodników, że jest w pewnym momentach frustrujące, bo chcemy zdobyć tą bramkę, chcemy zdobyć te, te punkty i, i zacząć, zacząć punktować.
But as always, uh, with this team, Uh, you have to be satisfied with how they put uh, the work ethic, how they don't uh, leave any duel uh, without trying to, to win it with hundred percent, how they run, how they fight in every situation, and uh, that means that the team has a really good mentality, and uh, it's something that if you keep that, it's a bigger percentage that, that the result will be uh, with us.
Ale myślę, że tak jak w poprzednich meczach, w tym przypadku z tym zespołem trzeba być usatysfakcjonowanym tym, jak walczą o piłki, jak zawodnicy wchodzili w te pojedynki na sto procent. I myślę, że jeżeli podtrzymamy tą dobrą mentalność, to w przyszłych meczach to zaprocentuje.
Yeah, and we are not the first team uh, uh, not scoring in, in four games, and we will not be uh, the last team on earth not scoring in four games. Uh, I have uh, uh, experienced it uh, six, seven years ago with uh, five games without uh, scoring.
Nie jesteśmy pierwszym zespołem, który nie strzelił gola w pierwszych czterech meczach, chociażby na świecie, a ja sam mam doświadczenie sprzed sześciu siedmiu lat, że nie strzeliłem w pierwszych pięciu meczach.
And after that, we had uh, eighteen games without uh, loss, and I think it was sixteen wins and two uh, draws.
A potem mieliśmy osiemnaście meczów bez porażki i jeśli dobrze mi się wydaje, to było szesnaście wygranych i dwa remisy.
This will, of course, not help uh, anyone uh, today, by but by uh, looking back, uh, these things uh, can uh, hopefully help someone. It's uh, not the scoreline after, uh, uh, for us, four uh, games. It's uh, the scoreline after thirty-four that matters.
Oczywiście to teraz nikomu nie pomoże, ale jeżeli popatrzeć na to w przyszłość, no to, to może to kogoś napawać optymizmem, a my patrzymy na to, co będzie się działo nie po czterech kolejkach, a po trzydziestu czterech. Thank you. Teraz czas na Państwa pytania, jeżeli takie na sali są.
Ja jedno. Dzień dobry, Piotr Girczy z Polskiej Agencji Prasowej. Mam pytanie, czy po tym, jak ten mecz wyglądał, to trenera ten punkt satysfakcjonuje, czy jednak pod koniec liczył, że, że będzie coś więcej?
No, we are not uh, satisfied with uh, one point. Uh, we are not satisfied with one point before any game. We always wanted three. Then, then games can, can look in certain ways, and uh, then after the game, sometimes you might be uh, satisfied with that. But uh, at home, uh, in front of our supporters, we want to win uh, every game.
Nie jesteśmy usatysfakcjonowani jednym punktem, przed żadnym meczem nie jesteśmy usatysfakcjonowani, nie, nie gramy o jeden punkt, tylko zawsze o trzy. Czasami pewne wydarzenia mogą sprawić, że można być zadowolonym z tego jednego punktu, ale tutaj w domu chcemy zawsze grać o zwycięstwo.
Dziękuję.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Dzień dobry, panie trenerze. Wojciech Zuziak, Polskie Zwierciadło Futbolu. Chciałem się spytać, no bo rozumiem, że nie tylko dla kibiców, ale też i dla sztabu piłkarzy jest to frustrujące, ten brak goli. Jak pan zdefiniuje, w czym leży problem, że nie jesteście w stanie strzelić do tej pory tego gola?
Yeah, uh, there can be uh, a lot of things, uh, of course. Uh, the easiest way to say is, yeah, football is about tactics, technique, physics, but also menta- uh, mental health. So without scoring, this is something that's in, in the in the player's mind. And uh, you know, uh, a known quote is that if you just score the first one, there will come a lot more goals. So this is uh, like the easy answer.
E, może być dużo takich odpowiedzi. Najłatwiejszą byłoby to, że piłka nożna to taktyka, formacja, ale nie tylko, ale to też mentalność i to, co siedzi w głowie zawodników. I czasami e, takie zablokowanie może gdzieś sprawiać, że, że zawodnikom ciężej, ciężej strzelić bramkę, ale czasami takie jedno trafienie może sprawić, że się odblokują. I to jest ta łatwiejsza część odpowiedzi.
Yeah, then it's about uh, keep on, uh, of course, uh, training uh, during the weeks, and training is one thing, but also to get uh, collective uh, thinking of wanting the same things in, in certain situations. For example, when to go quick and when to have uh, more patience.
E, no ale też dochodzą do tego treningi w tygodniu i to jest druga sprawa. E, wiadomo, że same treningi to jedno, ale też to budowanie kolektywu i takiej wspólnej znajomości na boisku, tego, kiedy trzeba akcję przyspieszyć, a kiedy spowolnić.
And then from, from players that you know have to have to make it in, in this in this uh, phase of the game, is also for the rest of the team to send some kind of uh, feeling that they, they can they can fail without uh, hurting the team. So like sending sending these messages that it's okay to fail, but uh, to fail you have to try, and to, to succeed you also have to try. So somehow sending this uh, message to, to each other, and from, from the staff, of course, as well.
A drugą sprawą to jest to, jakie sygnały wysyłają zawodnicy, czyli to, że możesz nie trafić, możesz ponieść porażkę, ale dalej musisz walczyć o to, aby dalej, dalej zdobywać te gole i, i to jest zarówno ze strony sztabu, ale i również zawodników.
A drugie moje pytanie, tak nawiązując do tego, co pan trener mówił, że miał pan drużynę, która w, trzy, w pięciu meczach nie strzeliła gola. Jakie widzi pan podobieństwa między Piastem a tamtą drużyną?
It's a question about uh, you told, you thought about the team that uh, you didn't score in five games about this team, and uh, what is uh, this team similar to Piast Gliwice? Is, is there something similar uh, between these teams?
Yeah, I think uh, could, could be I am not uh, thought about it uh, like that. My I just uh, it just came across my uh, my mind because when you're you're in it, uh, uh, you, you you start to think a lot, of course, and how to find uh, you know uh, how to find the solutions, and then this just came across that I have I have experienced this before and with a very good outcome in, in the end, and that uh, is something to uh, to to remember, and that makes it uh, easier to to uh, uh, going forward somehow.
Nie myślałem o tym w ten sposób, żeby porównywać te drużyny, tylko po prostu wpadło mi to do głowy, bo, bo po prostu gdzieś taką podobną sytuację już w mojej karierze przechodziłem i jest to pewien sposób, jak znaleźć, jak znaleźć rozwiązanie. Na pewno też te, ta, ta końcowe rozwiązanie tego było takie, że pomimo tego, że nie strzeliliśmy w pięciu meczach, to potem odblokowaliśmy się i to po prostu w tym kontekście przytoczyłem ten przykład tej drużyny. Jeżeli nie mam więcej pytań, to bardzo dziękuję za udział w konferencji prasowej.